Strach, niepewność, zwątpienie. Mam nadzieję, że to nie są emocje, które w tym momencie odczuwacie, ale według psychologów poznawczych sam fakt tego, że widzicie w tym momencie te słowa oraz symbolizujące je ikony na slajdzie wystarczy, żeby wasz organizm przeszedł w fazę walki lub ucieczki. Wasz współczulny system nerwowy nieznacznie, ale zauważalnie sprawia, że w tym momencie wasze nadnercza pompują adrenalinę i noradrenalinę, wasza skóra troszeczkę staje się bardziej potliwa, a wasza uwaga zawęża się. To ewolucyjny system, mechanizm, który nakierowany jest na to, żeby w przypadku wystąpienia tych emocji, strachu, niepewności, zwątpienia, wasze ciało, wasz umysł zsynchronizowały się, żeby znaleźć bezpieczną przystań. Żeby niepewność została zredukowana i żebyście poczuli, że rzeczy są na właściwym miejscu. Ten uniwersalny mechanizm, który sprawia, że negatywne emocje nakłaniają nas do tego, żeby szukać bezpieczeństwa, jest na tyle popularny, że w biznesie, w polityce istnieje taki anglojęzyczny akronim od Fear, Uncertainty and Doubt, pokazujący, jak wykorzystać ten mechanizm w praktyce, żeby nakłonić ludzi do tego, czego chcą politycy, czego chcą biznesmeni. FUD. FUD został po raz pierwszy opisany przez Gina Amdahla. To był inżynier pracujący w latach 70. W IBM-ie, który odszedł z IBM-a, założył własną firmę i wtedy podzielił się ze światem strategią, którą wykorzystują sprzedażowcy i marketingowcy IBM-a po to, żeby nakłonić potencjalnych klientów do zakupu ich systemu. Strategia była bardzo prosta. Trzeba wywołać u klientów poczucie strachu, niepewności i zwątpienia, które związane jest z korzystaniem z produktów konkurencyjnych wobec IBM-a. Chichot historii polega na tym, że sam IBM stał się bardzo szybko ofiarą FUD, kiedy Microsoft w walce między Windowsem a doktorem DOSem, był taki system w latach 80., korzystał na przykład z fikcyjnych komunikatów błędów o niekompatybilności między Windowsem a doktorem DOSem, żeby wywołać u potencjalnych klientów korzystających z doktora DOSa poczucie strachu, niepewności i zwątpienia. Mechanizm jest zawsze ten sam, uniwersalny. Kiedy czujemy strach i niepewność, szukamy bezpiecznej przystani i redukcji niepewności.
W ten sposób miałem rozpocząć wystąpienie na konferencji Front Edge 2020 w kwietniu tego roku. Miałem mówić o całym szeregu wyzwań, które jest związane ze współczesnością. Wiecie, kojarzycie coś takiego jak globalne ocieplenie, różnego rodzaju zawirowania polityczne, ale później coś się stało. Nie wiem, czy pamiętacie. W każdym razie świat najpierw stanął, a później stanął w płomieniach. I możecie uważać, że troszeczkę dramatyzuję tutaj, nie? Że to jest za mocna metafora na to, co się nam przydarzyło w marcu 2020 roku, ale chciałbym jej chwileczkę pobronić. Ta wykładnicza natura ognia, która sprawia, że w przeciągu kilku sekund lub minut z jednej iskry może stanąć w płomieniach cały dom, uważam, że bardzo dobrze oddaje to, czym jest kryzys gospodarczy, społeczny czy epidemiologiczny, którego doświadczamy w tym momencie. Co ciekawe, ta metafora pozwala też zrozumieć, z jakiego rodzaju reakcjami ludzi możemy się liczyć w sytuacji kryzysowej. Lubię tutaj używać takiej przenośni, że kryzys jest jak wybuch pożaru w zatłoczonym kinie. Na samym początku wszyscy ignorują objawy, pojawia się dezorientacja, nie wiadomo co się dzieje, ale w pewnym momencie pojawia się dym, zaczynamy się dusić, nasza uwaga się zawęża, pojawia się panika i jedyne, czego chcemy, to wydostać się z tej sytuacji. I istnieją trzy źródła redukcji niepewności w takiej sytuacji. Po pierwsze, to co robimy, no to patrzymy, co robią inni. Co robią, jak się zachowują. Ten uniwersalny mechanizm polegania na zachowaniu innym to jest bardzo dobra metafora kultury. Norm tego wszystkiego, co robią lub co mówią inne osoby. Ale to nie jedyne źródło redukcji niepewności. Drugie, no to co robimy, jak wybucha pożar? Patrzymy na strzałki ewakuacyjne. Tak? Patrzymy, co mówi nam organizacja i struktura, którą wcześniej ktoś uznał za pomocną w sytuacji kryzysowej. Dla mnie jest to metafora instytucji. Ale kiedy kultura zawodzi i instytucje zawodzą, patrzymy, czy w grupie jest ktoś, kto ogarnia, co trzeba robić. Szukamy liderów. Szukamy kogoś, kto dostarczy nam rozwiązań. To są albo liderzy z nadania, nie wiem, w mojej metaforze kina by to byli pracownicy multiplexu, albo ludzie, którzy w tej trudnej sytuacji pokazują, idziemy tam, albo w ten sposób staramy się zniwelować niebezpieczeństwo. Liderzy. Problem z liderami w czasie kryzysu jest jednak następujący. Liderzy, którzy są przydatni w czasie kryzysu, to niekoniecznie liderzy, którzy są przydatni, kiedy kryzys przechodzi w inną fazę.
Kiedy pojawia się pożar w zatłoczonym kinie, no to generalnie potrzebujemy liderów, którzy będą szybko reagowali, którzy ogarną sytuację i powiedzą nam, co robić. Nie oczekujemy tak naprawdę, kiedy pojawia się pożar w kinie, że lider stanie przed nami i powie, no to słuchajcie, sesyjka brainstormingu, później jakiś dot voting i podejmiemy decyzję, co robimy dalej. Oczekujemy, że ktoś weźmie sytuację za twarz i powie, co robić. Ale tutaj pojawia się pewien paradoks. Pojawia się niebezpieczna pętla sprzężenia zwrotnego. Kiedy pojawia się strach, niepewność i zwątpienie, pojawia się reakcja ucieczki i zawężona uwaga. Chcemy, żeby ktoś szybko rozwiązał problem albo żeby problem rozwiązał się sam. Psychologowie mówią w takiej sytuacji o potrzebie domknięcia poznawczego. Potrzebujemy szybko struktury, potrzebujemy redukcji niepewności i potrzebujemy liderów, którzy są silni i pokażą nam, w którym momencie, w którym kierunku powinniśmy iść. Ale to sprawia, ta krótkowzroczność, to nakierowanie na rozwiązania tu i teraz sprawia, że w dłuższej perspektywie czasu podejmujemy decyzje błędne, nieoptymalne, krótkoterminowe, co znowu prowadzi do kolejnych problemów, do kolejnych negatywnych emocji i zacieśniania się tej niebezpiecznej pętli. Psychologowie polityczni, psychologowie społeczni robią tutaj bardzo dużo badań, które pokazują ten mechanizm. W sytuacji zagrożenia potrzebujemy, znaczy wydaje nam się, że potrzebujemy, chcemy liderów, którzy szybko dostarczą nam rozwiązać i dadzą nam poczucie bezpieczeństwa. Po 11 września poparcie dla radykalnych rozwiązań bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych wzrosło w społeczeństwie z 50% do 90% i powrót do tego podstawowego poziomu zajął Amerykanom 18 miesięcy. Za każdym razem, kiedy rósł poziom zagrożenia terrorystycznego w Stanach Zjednoczonych, z opóźnieniem czasowym zwiększało się poparcie dla prezydenta Busha. Potrzebujemy silnych, chcemy silnych liderów w takiej sytuacji, co niestety bardzo często liderzy wykorzystują, jak widzimy w wielu krajach Europy i na świecie. Paradoks tej sytuacji polega na tym, że liderzy, których chcemy w kryzysie, to nie są liderzy, których potrzebujemy w kryzysie. Potrzebujemy liderów, którzy są w stanie elastycznie reagować na kryzys i kiedy jest taka potrzeba, dać nam poczucie bezpieczeństwa, ale później dać nam przestrzeń, żebyśmy sami reagowali na sytuację, w której się znajdujemy. Jak przerwać ten zaklęty krąg? Na szczęście jest kilka recept, które pomagają poradzić sobie z tymi wyzwaniami.
Jest bardzo dużo przykładów liderów w historii, którzy zareagowali na sytuację kryzysową w taki sposób, który sprawił, że przeszli właśnie do naszej pamięci historycznej jako wyjątkowi liderzy, ale również współcześnie widzimy wielu liderów, którzy radzą sobie bardzo dobrze, którzy z kryzysu wychodzą obronną ręką, a nie wyciągają rękę po pomoc. My we Freenovation od samego początku wybuchu pandemii i tej rewolucji, którą obserwujemy w naszych miejscach pracy, rozmawialiśmy z menadżerami, z liderami w Polsce, na całym świecie, próbując się dowiedzieć, co działa, co jest najlepszą odpowiedzią na wyzwania kryzysowe związane z niepewnością. I chciałbym się dzisiaj podzielić z wami trzema takimi lekcjami, które na podstawie obserwacji tego, co działo się w historii, ale również przez ostatnie kilka miesięcy da się wyciągnąć. Pierwsza lekcja, którą chciałbym się z wami podzielić, to bądź obecny, ale pozwól działać. Winston Churchill jest uznawany jako jeden z największych przywódców XX wieku. On objął takie premiera w maju 1940 roku tylko po to, żeby kilka miesięcy później być premierem kraju, który znajduje się pod bezustannym nalotem sił Luftwaffe. Akcja Blitz, czyli regularnych nalotów na Londyn i otaczające go miasta, była traumatycznym doświadczeniem dla Anglików. I to, co charakteryzowało zachowanie Churchilla w tamtym czasie, to bardzo wyraźna świadomość gestów symbolicznych, wagi gestów symbolicznych. Churchill znany był z tego, że w trakcie nalotów wychodził na balkon z zaproszonymi gośćmi, żeby pokazać, że nie boi się tego, co się dzieje. Mawiał w wywiadach radiowych, że moja opiekunka nie była w stanie zabronić mi spacerów po Londynie, nie zrobi tego również Adolf Hitler. Generalnie dużo miał takich, prawda, bonmotów, ale za którymi szło również zachowanie. Po każdym bombardowaniu odwiedzał miejsca, które zostały zaatakowane, przechadzał się po nich. Pokazywał, że jest obecny. Do historii przeszło przy taki jeden moment, kiedy po bombardowaniu Bristolu odwiedził miejsca, które były dotknięte atakami i tłum, który się zebrał wokół niego, był tak duży, że nie widział, czy Churchill w ogóle tam jest. Do Churchilla dotarła ta wiadomość, więc Churchill zdecydował się wziąć swój sławny kapelusz na laskę, zamachać nim w górę, pokazać: tutaj jestem, jestem z wami. Ale można przedobrzyć. Można być obecnym za bardzo. I to jest to, co niestety liderzy czasami robią. Ich obecność w sytuacji kryzysowej jest tak częsta i tak wyraźna, że ludzie czują się sparaliżowani.
Niszczy się tym samym ich kreatywność, ich innowacyjność i własna inicjatywa. Tutaj bardzo dobrym przykładem, często opisywanym jest to, co stało się po atakach bombowych, po atakach na maraton w Bostonie w 2013 roku i to, jak działał sztab kryzysowy zarządzany przez gubernatora Massachusetts Devala Patricka. To, co charakteryzowało jego zachowanie, to po pierwsze, że pojawił się bardzo szybko na miejscu, bardzo szybko zorganizował sztab kryzysowy, po czym zrobił krok w tył. On reprezentował taki typ przywództwa, który nazywa się służebnym. Wszyscy, którzy z nim pracowali i akademicy, którzy analizowali później ten przypadek, pokazywali, że Patrickowi udało się zachować tę równowagę właśnie między byciem tam na miejscu, dostępnym, jeśli jest taka potrzeba, ale jednoczesnym pozwoleniem działaniem ekspertom, którzy znają się na tym najlepiej. I również dzisiaj w kryzysie widzimy, że ci liderzy, którzy pokazują, że są obecni, którzy organizują na przykład regularne 1 na 1, o których mówiła przed przerwą Magda, ale nie na tyle częste, żeby paraliżować ludzką inicjatywę, wychodzą z tego kryzysu obronną ręką. Bądź obecny, ale pozwalaj działać. Druga lekcja to mów prawdę, ale dawaj nadzieję. Napoleon rzekomo zdefiniował rolę przywódcy jako kogoś, kto definiuje rzeczywistość i daje nadzieję. I liderzy czasów niepewności wyciągają z tego odpowiednie wnioski. No bo zobaczcie, kiedy uderza kryzys, ten, który uderzył w marcu, mamy poczucie i potrzebę tego, że chcemy wiedzieć, jak jest. Chcemy wiedzieć, jak wygląda sytuacja, ale gdzieś tam tak w głębi to nie chcemy tak wiedzieć tak bardzo, jak jest. Znaczy nie chcemy, żeby ta prawda nas tak sparaliżowała, żebyśmy przestali działać. I opisuje to tak zwany paradoks Stockdale'a. Admirał James Stockdale był najwyższym rangą jeńcem wojennym w trakcie wojny w Wietnamie. Spędził 7 lat w Hanoi torturowany i mówił, że to, co pozwalało mu przetrwać, to zachowanie tej kruchej równowagi między nadzieją, że to się skończy, że wróci do ojczyzny i do rodziny, ale nadziei, która nie zabarwiała mu brutalnego odbioru rzeczywistości, w którym się znajduje. Bo tylko wiedząc, jak się rzeczy mają, jesteśmy w stanie na nie odpowiednio zareagować. Liderzy w czasie niepewności potrafią zachowywać tą równowagę, stosując taką technikę, którą można nazwać nadzieją opartą na dowodach. Czyli w sensie dajemy nadzieję, ale nie w zasadzie będzie dobrze, nie? Będzie super. Naprawdę, uwierzcie mi, wyjdziemy na prostą. I tutaj są bardzo ciekawe badania zachowań menedżerów po kryzysie, pamiętacie, BP miało taki wypadek, gdzie bardzo dużo ropy naftowej wylało się do Zatoki Meksykańskiej. No i w tej sytuacji reakcja menadżerów dałoby się zaklasyfikować do dwóch grup. W pierwszej menadżerowie w BP mówili: spoko, nic się nie stało, BP, nic się nie stało, idziemy do przodu, poradzimy sobie, nie przejmujcie się tym. A w drugiej grupie menadżerowie mówili: jest fuck up. No w sensie zrobiliśmy coś strasznego, teraz od waszego zaangażowania i wysiłku zależy to, jak wyjdziemy z tej sytuacji. I okazywało się, że ci menadżerowie, którzy przyznawali się do błędu i firmy, i swoich własnych, i prosili o pomoc swoich pracowników, mieli pracowników bardziej zaangażowanych, którzy rzadziej odchodzili, byli bardziej efektywni niż ci, którzy po prostu mówili, będzie dobrze. Mówcie prawdę, ale dawajcie nadzieję. I ostatnia lekcja. Skup się na dzisiaj, ale wypatruj jutra. Kiedy John Kennedy został prezydentem Stanów Zjednoczonych w 1960, to był rok po tym, jak USA przeżyło olbrzymi kryzys polityczny i tożsamościowy, kryzys ego można powiedzieć, Sputnik. Tak, jest opisana bardzo ciekawa trauma, jaką doświadczali amatorzy radiowcy, którzy słyszeli ten sygnał Sputnika. Pup, pup, pup. I po prostu przez niebo nocne przechodził nad Stanami Zjednoczonymi. Rok po tym, jak został prezydentem, kolejny kryzys. Pierwszym człowiekiem w kosmosie nie jest Amerykanin, tylko Yuri Gagarin. To, co zrobił Kennedy w takiej sytuacji, to po pierwsze zorientował się na tu i teraz. Zwiększone dofinansowanie dla NASA, stworzenie programów edukacyjnych dla inżynierów, które miały przyspieszyć rozwój technologiczny, ale jednocześnie postawienie bardzo wyraźnej perspektywy przyszłościowej. Ta wizja, którą przedstawił na stadionie Rice w 1962 roku, człowiek dotrze na kosmos i dotrze na Księżyc i bezpiecznie wróci na Ziemię. I ta równowaga była zachowywana przez cały czas trwania programu, ponieważ program został rozbity na trzy mniejsze programy, na Mercury, Gemini i ostatecznie na Apollo. I te programy na jeszcze mniejsze programy, co sprawiło, że ludzie mieli świadomość, że mają do zrobienia tu i teraz konkretną robotę, ale nigdy nie zapominali o perspektywie czasowej. W kryzysie bardzo łatwo jest zapomnieć o tym, co będzie po. I to jest normalne i na to liderzy muszą reagować. Liderzy muszą być otwarci na przykład na to, że pracownicy nie są w stanie pracować tak efektywnie jak przed kryzysem. Powinni pomagać im w rozwiązywaniu małych, drobnych problemów tu i teraz, ale nigdy nie zapominać, że za tym wszystkim jest perspektywa długoterminowa, o której trzeba pamiętać.
Bądź obecny, ale dawaj przestrzeń do działania, mów prawdę, ale dawaj nadzieję, bądź zorientowany na tu i teraz, ale pamiętaj o perspektywie przyszłościowej. Kiedy rozmawialiśmy z menadżerami i z liderami na naszych różnych śniadaniach, eventach i rozmowach prywatnych, bardzo często pojawiał się taki refren tych rozmów, że generalnie to dla większości ludzi jest już za późno. <laughs> Znaczy, że jeśli nie budowałeś jako lider kultury zespołu czy organizacji przed kryzysem, opartych właśnie na elastyczności, na adaptacyjności, na zaufaniu, na służebnym przywództwie, no to nie jesteś w stanie wyciągnąć się z tego bagna za włosy i jest już dla ciebie za późno. Ja uważam, że to jest zbyt negatywna wizja tego, czym jest przywództwo w sytuacji kryzysowej, ponieważ kryzys nade wszystko jest również olbrzymim katalizatorem zmian. Kiedy popatrzycie na swoje zespoły i porównacie zespoły z marca i teraz zespoły z września, zobaczycie, jak już wielkie zmiany zaszły w waszych zespołach. Do lidera należy to, żeby tymi zmianami zarządzać. Uważam, że nie jest za późno. Jest taki cytat, który bardzo lubię i którego błędna atrybucja do angielskiej poetki George Eliot nie ma znaczenia, bo prawda jest w nim zawarta, że nigdy nie jest za późno, żeby odzyskać równowagę. Ja uważam, że nigdy nie jest za późno, żeby stać się liderem, właściwym liderem na czasy niepewności. Nigdy nie jest za późno, żebyście stali się dla twoich zespołów liderami, których wasz zespół potrzebuje, nawet jeśli niekoniecznie chce. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia później. Trzymajcie się, cześć.